Siema, bakteria Piknik TV. Zapraszam Was na najbliższy rozkład jazdy po stadionach. Jeszcze dziś Wisła zagra mecz w eliminacjach do Ligi Europy z Rapidem Wiedeń. Na ten mecz wyprzedały się wszystkie bilety, a klub z Wiednia martwi się o bezpieczeństwo i ostrzega swoich kibiców. Wiślacy w weekend rozegrają także pierwszy mecz w lidze, na którym pojawią się goście, ale sprzedaż biletów idzie fatalnie. Hitem kolejki będzie oczywiście mecz łódzkiego Widzewa z poznańskim Lechem. Mecze z udziałem obu ekip wywołują duże emocje, a w poprzednim sezonie z powodu zakazów odbywały się bez udziału gości. Oprócz tego w Kielcach na mecz z Legią wyprzedały się wszystkie bilety. Motor i Gieksa zaliczą pierwsze wyjazdy w Ekstraklasie, a my dużymi krokami zbliżamy się do 100 tysięcy subów. Ze statystyk wynika, że mniej niż połowa widzów subskrybuje kanał, więc liczę, że pomożecie nam wbić 100 koła do końca wakacji. Pamiętajcie, że kto nie subskrybuje, ten z policji, a ja chciałbym wam jeszcze zakomunikować, że z okazji drugiej kolejki Ekstraklasy oraz pierwszej ligi wspólnie z STS przygotowaliśmy dla was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod PIKNIKSTS możecie otrzymać aż 250 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie zwycięzcy w dowolnym spotkaniu drugiej kolejki. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli zakład na zwycięstwo oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe 250 zł oprócz wygranej z kuponu. Ja obstawiam wygraną Lechii, Lecha, Pogoni oraz Legii. Stawiam dyszkę i do wygrania mam 160, ale jeśli kupon wejdzie, zgarnę dodatkowe 250 zł. Warto też wspomnieć, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane 660 zł. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów w opisie filmu. Pamiętajcie o kodzie PIKNIKSTS i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na rozkład jazdy. Drugą kolejkę Ekstraklasy rozpocznie spotkanie Puszczy z Górnikiem. Mecz odbędzie się na stadionie Cracovii. Torcide czeka już drugi wyjazd w tym sezonie i nie powinni mieć problemu, żeby wypełnić klatkę przy Kałuży. O 20:30 w piątek zmierzą się ze sobą dwie ekipy, które wspólnie awansowały do Ekstraklasy. Lechia po remisie w meczu przyjaźni podejmie u siebie Motor Lublin, którego kibice zasiądą w sektorze gości. Dla motorowców będzie to pierwszy wyjazd w Ekstraklasie. Na pierwszą wyprawę w tym sezonie, ale na zapleczu Ekstraklasy wybiera się również Stalówka. Kibice ze Stalowej Woli pojadą do Legnicy. Kotwica Kołobrzeg rozegra pierwszy mecz domowy po awansie do pierwszej ligi. Ich rywalem będzie Tyski GKS, którego kibice planują przed przyjazdem na stadion odwiedzić również kołobrzeską plażę. W drugiej lidze natomiast odbędzie się spotkanie Resovii z Chojniczanką. Ze względu na ciążący na kibicach z Rzeszowa zakaz wyjazdowy będzie to dla nich pierwsze spotkanie w tym sezonie na trybunach.
Ten piątek o 19:05 gramy z Chojniczanką. Wszyscy do młyna!
W pierwszym sobotnim meczu Ekstraklasy czeka nas spotkanie Stali Mielec z GKS-em Katowice. Biorąc pod uwagę, że Gieksiarze w tamtym sezonie byli najlepiej jeżdżącą ekipą w pierwszej lidze, to w Ekstraklasie ich liczby również powinny być na solidnym poziomie. Sektor gości w Mielcu jest skromny, więc zapewne pojawi się komplet. Na 100% komplet będzie również na stadionie Widzewa. Wieczorem w Łodzi odbędzie się kibicowski hit weekendu. Widzew podejmie u siebie Kolejorza. W poprzednim sezonie mecze pomiędzy obiema ekipami odbywały się bez udziału kibiców gości ze względu na zakaz nałożony po meczu Widzew-Lech 19 marca 2023 roku. W tamtym pamiętnym spotkaniu kibice z czerwonej strony Łodzi zakończyli żywot ostatniej, a zarazem najważniejszej z siedmiu skrojonych poznaniakom flag w 2018 roku Fanatycy. Lechici wypełnili wtedy całą klatkę ubrani w jednakowe kominiarki. Podczas tej wizyty wykonali remont generalny sektora gości oraz toalet. Wydarzenia z tego meczu poskutkowały zakazami wyjazdowymi dla obu ekip na meczu w Łodzi oraz Poznaniu. W sobotę o 20:15 klatka znów będzie wypełniona gośćmi z Wielkopolski, którzy do Łodzi wybierają się specjalnie. Lechici na trybunach będą mogli liczyć na wsparcie swoich braci z łódzkiego klubu sportowego, co jeszcze bardziej podgrzewa atmosferę. Na koniec warto zaznaczyć, że widzewiacy kolejny już sezon wykupili najwyższą w Polsce liczbę karnetów, dokładnie 15 617. Kibice rzeszowskiej Stali wyjazdowy sezon rozpoczną tak, jak zakończyli poprzedni. Od odwiedzenia klatki w Łęcznej i podobnie jak parę miesięcy temu planują ją wypełnić. Wisła Płock wybiera się do Grodziska Wielkopolskiego na mecz z Wartą. Kibice Zagłębia Sosnowiec udadzą się na pierwszy po spadku do drugiej ligi wyjazd do Bielska Białej, gdzie na stadionie miejskim zmierzą się z miejscowym Rekordem. Goście będą mogli liczyć na solidne wsparcie swoich ziomali z BKS-u. Ciekawy kibicowsko mecz odbędzie się w Elblągu, gdzie miejscowa Olimpia podejmie u siebie GKS Jastrzębie. W pierwszym niedzielnym meczu drugiej kolejki Ekstraklasy Zagłębie Lubin podejmie u siebie Pogoń Szczecin. Portowcy wykorzystali pełną pulę 1000 biletów, a możliwe, że podobnie jak w minionym sezonie zameldują się w województwie dolnośląskim w nadkomplecie. Po środowym wojażu w europejskich pucharach do Rygi już w niedzielę na fanatyków Śląska Wrocław czeka kolejny wyjazd, tym razem do Gliwic na mecz z Piastem. W ostatnim niedzielnym ekstraklasowym meczu Korona podejmie u siebie Legię Warszawa. Kibice z Kielc po porażce w Szczecinie oczekują lepszej postawy kopaczy i wykupili już wszystkie dostępne wejściówki na nadchodzące spotkanie. Legioniści zapewne wypełnią sektor gości również do ostatniego miejsca. O godzinie 17 na Stadionie Śląskim Ruch rozegra pierwszy domowy mecz po spadku do pierwszej ligi. Niebiescy wykupili w tym sezonie ponad 4,5 tysiąca karnetów, a na spotkanie ze Zniczem Pruszków zajętych jest póki co ponad 6 tysięcy miejsc. Tego samego dnia Wisła Kraków rozegra pierwszy w tym sezonie mecz w rozgrywkach pierwszej ligi. W miniony weekend przełożyli starcie z ŁKS-em. Na sektorze gości pojawią się kibice Polonii Warszawa, którzy już w poprzednim sezonie pokazali, że jako jedni z nielicznych nie przyłączają się do bojkotu Wiślaków.
Na ten moment liczba sprzedanych biletów na to spotkanie nie przekroczyła jeszcze 10 tysięcy. Większość fanów Białej Gwiazdy skupiona jest na kwalifikacjach do europejskich pucharów, więc Wiślacy apelują, aby nie olewać spotkań ligowych. O awans trzeba walczyć od pierwszej kolejki, bo jak wiemy z doświadczenia punktów potrąconych na starcie rozgrywek brakuje na ich końcu. W niedzielę zarówno piłkarze, jak i my nie możemy przejść obok meczu. Nie ma wymówek, że w czwartek graliśmy w pucharach. Wiślakiem jest się zawsze, a przede wszystkim teraz w pierwszej lidze, a nie od święta w Europie. Wisła to nie moda, to życiowa droga. Wisła jeszcze dziś, czyli w czwartek, zagra także mecz w kwalifikacjach do Ligi Europy z Rapidem. Na to spotkanie wyprzedały się już wszystkie bilety i możemy się spodziewać sporej ilości gości. Klub z Wiednia zalecił swoim fanom, aby ci dla własnego bezpieczeństwa powstrzymali się od śpiewania w centrum miasta oraz noszenia barw poza sektorem. Drugą kolejkę Ekstraklasy zakończy starcie pomiędzy Rakowem Częstochowa a Cracovią. Pasy zapowiadają swoją obecność w sektorze gości. Kolejkę w pierwszej lidze zamknie natomiast pojedynek Arki z ŁKS-em, czyli dwóch drużyn, których kibice nie mieli okazji w miniony weekend pojawić się na trybunach. Mecz drużyny z Łodzi został przełożony, natomiast Arkowcy nie mogli pojawić się w Rzeszowie ze względu na trzymeczowy zakaz wyjazdowy nałożony na nich po derbach Trójmiasta w zeszłym sezonie. Hit kolejki zaplecza Ekstraklasy został zaplanowany na fatalny termin, w poniedziałek o godzinie 20:30. Mimo iż relacje pomiędzy obiema ekipami lekko się ociepliły w ostatnim czasie, to spodziewamy się ciekawego pojedynku. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie. Kto wytrwał do końca, niech zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to sprawdź kibolskie relacje z poprzedniej kolejki.